Cześć, zapraszam na kolejny Goal Line, tym razem mocno opóźniony, no ale powód dosyć ważny. Miałem moje zawody, startowałem na dystansie połówki Ironmana w triatlonie w Warszawie. Zawody ukończone, dosyć dużo przygotowań, praktycznie od listopada trenowałem, żeby w tym wystartować, dobiec do mety. Czas 6 godzin, 20 minut 50 sekund, może nie jakoś powalający na kolana, nie jest to na pewno czołówka, nie jest to nawet środek stawki, ale ja jestem bardzo zadowolony, bo poprawiłem swój czas z zeszłego roku o ponad 12 minut, także dla mnie duży sukces, duże osiągnięcie. No, a teraz już przechodzimy do Goal Line'a i omówienia meczów. Mieliśmy aż 3 mecze drugoligowe i 2 mecze pierwszoligowe. No i te drugoligowe niestety muszę potraktować tak troszkę po macoszemu, bo jakby no czasu zabrakło, żeby skończyć, żeby obejrzeć te mecze po prostu i wyciągnąć jakieś większe wnioski. No ale lecimy tak, Wieliczka Bielawa. No i tutaj było zgodnie z przewidywaniami. Bielawa przegrała ten mecz 13-0, no natomiast myślę, że Owls mogą uznać ten sezon za całkiem udany. Bardzo dobrze się zaprezentowali. Przyznam szczerze, że przed sezonem nie spodziewałem się, że oni będą prezentowali się aż tak dobrze. Do ostatniego meczu walczyli o awans do fazy play-off, no przegrali ten ostatni decydujący mecz, natomiast pozostawili po sobie bardzo dobre wrażenie. Fajnie wyglądała ich ofensywa, szczególnie ta gra biegowa robiła wrażenie. No i myślę, że oni mogą być z siebie zadowoleni. Co do Wieliczki, no jakby nagrywam w niedzielę, czyli już po tym sobotnim meczu, w którym przegrali z Jaguars, więc wiemy, że oni zajęli drugie miejsce. No i przed sezonem myślałem, że Wieliczka będzie takim murowanym faworytem do wygrania południa. No natomiast w trakcie tego sezonu, tak jak patrzyliśmy na mecze, na postawę Jaguars, na ich importa, który świetnie się prezentował w tych meczach, w których grał, no to myślę, że można uznać, że Wieliczka wykonała taki plan minimum, no i teraz będą szykowali się do półfinału. Tytani Jaguars. No Tytani kończą sezon dzisiaj, czyli w niedzielę, kiedy nagrywam. Ostatni mecz z Hammers. Myślę, że Tytani też mogą być całkiem zadowoleni po tym sezonie. Troszkę napsuli krwi Wieliczce, co prawda przegrali te mecze, no natomiast nie byli łatwym przeciwnikiem. Z Hammers podejrzewam, że odniosą 2 zwycięstwa w dwóch meczach. No i myślę, że ta drużyna jeszcze może coś pokazać w przyszłym sezonie. Naprawdę fajnie, fajnie to wyglądało w Lublinie. Jaguars duże osłabienia, wiemy, że wielu zawodników przeszło do Panthers. W tym wczorajszym meczu nie zagrał rozgrywający, który wrócił do domu, tam rozgrywał Rafał Rutowicz, no niemniej na Wieliczkę to wystarczyło. W tym meczu z Tytanami no, spodziewałem się, że będzie dużo łatwiej szło Jaguars, że Tytani nie zdobędą aż 3 przyłożeń przeciwko defensywie z Kątów Wrocławskich. No natomiast koniec końców Jaguars to wygrali. Wiemy, że wczoraj zapewnili też sobie pierwsze miejsce na południu.
Także no oni grają dalej, zobaczymy, z kim się spotkają, czy będzie to Armia, czy będzie to Olsztyn. A Tytani kończą sezon dzisiaj meczem z Hammers. No i myślę, że to jest całkiem, całkiem dobry sezon dla nich. Ostatni mecz drugoligowy to Białe Lwy Wataha. No i największym sukcesem Białych Lwów w tym sezonie było to, że dograli do końca. Co prawda jeden walkover w meczu z Armią, kiedy nie byli w stanie wystawić składu. No niemniej wystąpili w drugiej lidze w rozgrywkach 11-osobowych, co uważam za duży sukces, patrząc na to, co się dzieje z futbolem w Polsce. Wataha dosyć łatwe zwycięstwo w tym meczu 36-0. Także zrobili to, co zrobić mieli. Też myślę, że wykonali swój plan minimum, wygrali te mecze, w których stawiano ich za faworytów, przegrali tam, gdzie faworytami nie byli. Bardzo fajną grę biegową pokazali. Import niekoniecznie udany, niespecjalnie podobała mi się jego gra, zdecydowanie bardziej wolałem polskiego rozgrywającego w Watasze. No natomiast formacja defensywna rozegrała świetny sezon, tam jest kilku zawodników, którzy mają potencjał na pewno na pierwszą ligę. No i myślę, że mogłyby się po nich odezwać kluby z najwyższej klasy rozgrywkowej, bo i przygotowanie fizyczne, i czytanie gry, no i tak dynamika, z jaką grali, no naprawdę robiło wrażenie, także Wataha też zostawiła po sobie dobre wrażenie w tym sezonie, no a najlepsze wrażenie zostawiły streamy, które robili i te wejścia, naprawdę byłem pod wrażeniem, ale podsumowanie sezonu, no to jeszcze na to przyjdzie czas. Przechodzimy do pierwszej ligi. Na początek Lowlanders Eagles. Tutaj mieliśmy zamienionego gospodarza, bo pierwotnie gospodarzem mieli być Eagles, natomiast Lowlanders mieli możliwość rozegrania meczu na stadionie miejskim, na głównej murawie, więc Eagles bardzo chętnie się na to zgodzili i zamienili się rolami. No i w tym meczu sportowo doskonale wiedzieliśmy, co się wydarzy, tutaj nie mogło być niczego zaskakującego. No, największą niespodzianką było to, że Eagles zdobyli pierwsze punkty w sezonie, także nie skończą rozgrywek z zerowym punktem na stronie ataku. Po stronie Lowlanders warto zwrócić uwagę na przyłożenie Łukasza Śliwowskiego. To jest młody rozgrywający, który wszedł w końcówce meczu i poprowadził atak Lowlanders. No i oczywiście tam sportowo no nie bardzo jest o czym opowiadać, jakby mecze z Eagles tak wyglądają niestety i tutaj nic się nie zmienia. No natomiast sam event, to na to warto zwrócić uwagę, warto tutaj dać wielkie brawa drużynie z Białegostoku, że byli w stanie załatwić mecz na takim obiekcie. Na stadion, na to spotkanie przyszło 2,5 tysiąca kibiców, więc to jest event, jakiego oczekiwaliśmy i myślę, że fajnie byłoby, żeby więcej takich wydarzeń, nawet raz w sezonie, przy każdej drużynie, nawet raz w sezonie coś takiego byłoby sporym wydarzeniem na tą lokalną skalę. No wiadomo, że lokalnie drużyny futbolu amerykańskiego walczą o kibiców z innymi dyscyplinami, a pokazywanie się na takich obiektach i granie w takiej atmosferze, no naprawdę powoduje, że futbol jest postrzegany zupełnie inaczej niż jak taka podwórkowa gra gdzieś na małych stadionikach.
No i chciałbym, żeby takich wydarzeń po prostu było więcej. I Orły na pewno będą musiały się zastanowić, co dalej. Po tym sezonie sytuacja wygląda źle i to trzeba wprost powiedzieć. Sportowo ta drużyna w tej chwili prezentuje poziom no mniej więcej gdzieś środka drugiej ligi. Mnie na pewno cieszy to, że na sideline pojawił się Kuba Zduń, bo to jest odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. Jeśli Orły myślą o odbudowaniu klubu, odbudowaniu poziomu sportowego, no to Kuba jest najlepszym człowiekiem, żeby to robić. On ma Eagles w swoim DNA, on zakładał tą drużynę przez wiele, wiele lat, był zawodnikiem, jakby on tworzył ten klub, także myślę, że to jest dobre miejsce i dobra osoba, żeby odbudowywać klub. Natomiast czy zarząd zdecyduje się powierzyć mu tę rolę? No, mam nadzieję, że tak i że w Warszawie będziemy mieli dwa solidne kluby futbolowe. Najciekawszy, no i chyba też najważniejszy mecz tego poprzedniego weekendu to pojedynek Warsaw Mets z Tychy Falcons. No i gdzieś nam się powtarza ten scenariusz z ubiegłego sezonu, jeśli chodzi o Sokoły, kiedy Falcons z bardzo trudnej, można powiedzieć nawet beznadziejnej sytuacji, wyszli obronną ręką i w efekcie doszli aż do finału, zdobyli tytuł wicemistrzów Polski. Rok temu też pod koniec sezonu gdzieś ich szanse plasowałem tak na piątym miejscu i nie dawałem im w ogóle większych szans w meczach tych playoffowych. No i to samo, ten sam scenariusz zaczyna dziać się teraz. W Warszawie zagrali przeciętny mecz, no zdobyli dużo punktów, dużo też tracili, ale no nie można powiedzieć, że to był dobry mecz w ich wykonaniu, był po prostu przeciętny, ale to wystarczyło na grających słaby mecz Mets. Defensywnie obie drużyny, no jakby wiemy, znamy wynik, tam było 55-43, defensywy no nie dojechały na ten mecz, było bardzo dużo, dużo punktów. A już największą ironią losu było to, że o losach spotkania rozstrzygnęła linia defensywna Falcons, no, która przez cały mecz no, nie radziła jakoś sobie wybitnie przeciwko linii ofensywnej Mets. Natomiast saki pod koniec spotkania, no to było to, czego Falcons potrzebowali. To był taki wiatr w żagle w tym meczu, gdzie prowadzenie przechodziło z rąk do rąk. No i to były takie impulsy, które dały Falcons drugie życie i w efekcie wygraną. A co do Mets, no jakby ta linia ofensywna, która nie radziła sobie jakoś wybitnie, to jest formacja, która najbardziej w tej chwili potrzebuje wzmocnienia w Warszawie. Chociaż te wzmocnienia przydałyby się również w formacji defensive backów, no bo tam działo się dużo i dużo działo się źle. Dawid Panczenko, numer 16 po stronie Mets. No myślę, że ten chłopak ma o czym myśleć. W poprzednich programach mówiłem, że ofensywy przed meczem albo też w trakcie meczu szukają sobie tych najsłabszych miejsc w defensywie przeciwnika. No i to właśnie to miejsce Christopher Fowler znalazł bardzo szybko, a potem już wykorzystywał je bez żadnych skrupułów. Jakoś specjalnie też przy obronie przeciwko podaniom nie pomagał Darius Dosey. Tu jestem trochę zaskoczony, bo wydawało mi się, że on jako defensive back radził sobie będzie znakomicie. No tymczasem gdzieś w ogóle odpuszczał to krycie w głębokich strefach. Jako free safety to jest jego najważniejsza odpowiedzialność, żeby pilnować głębokich stref. No tymczasem widzieliśmy, że Mateusz Patalas uciekał za plecy i Dawida Panczenki, i Dariusa Doseya. No i potem łapał bardzo pewnie piłki. W efekcie aż 5 razy Mateusz Patalas wbiegł w pole punktowe i zdobył touchdown. Odpalił w tym meczu niesamowicie. Ja po meczu z Eagles rozmawiałem z nim w Warszawie. No to mówił, że weszli w sezon nie najlepiej, ale z meczu na mecz powinno to wyglądać coraz lepiej, że powinni wejść w ten rytm, którego sami oczekują. No i nie wiem, czy to już był ten moment, kiedy weszli na Mateusz, no na pewno. To 5 przyłożeń w jednym meczu. Nie wiem, czy to nie jest rekord polskiej ligi. Nie mam tych danych historycznych z pierwszych sezonów. Być może ktoś również miał 5 przyłożeń. Jeśli wiedzielibyście o czymś takim, to dajcie znać. Ja na Game Day mam taką zakładkę FA Wiki, tak? Wiki, powiedzmy, że prywatna Wikipedia futbolu amerykańskiego w Polsce i takie rekordy fajnie byłoby tam zapisywać, żeby to gdzieś nie zginęło. Także jeżeli wiecie, że ktoś zdobył 5 albo więcej przyłożeń w jednym meczu, to wpiszcie go w komentarzu, a ja chętnie tam dodam, żeby to nigdzie nie uciekło. A wracając jeszcze do meczu, to formacja defensywna Mets to było dosyć zaskakujące, że oni byli przygotowani na biegi Falcons i no, całkiem nieźle udawało im się je ograniczać, natomiast zupełnie nie poradzili sobie z grą podaniową. Choć te biegi też znalazły swoje miejsce i Bartek Woch i Janek Szwej zdobyli przyłożenia. Były też pod koniec meczu, był długi bieg Janka Szweja, który no to był taki akcent rozstrzygający tego meczu. Bardzo długi bieg zakończony tuż przed polem punktowym. To też ciekawe, że akcję zatrzymał Adam Dobkowski, który biegł z linii wznowienia i był pierwszy przy running backu. Nie wiem, gdzie tam byli defensive backs, nie wiem, gdzie byli linebackerzy. No ta defensywa Mets naprawdę zagrała słabo. To trzeba też wprost i otwarcie powiedzieć. No i cóż, po tym meczu Mets mają oczywiście w dalszym ciągu szansę na awans do fazy play-off, czyli wejście do półfinałów. No i szanse mają w swoich rękach, bo wystarczy, że wygrają z Lowlanders, co nie jest z kolei takie bardzo nieprawdopodobne, no bo Żubry już zapowiadają, że oni będą grali raczej rezerwami, że będą chcieli ogrywać tych młodszych zawodników, tych, którzy mają mniejsze doświadczenie. Także jest szansa całkiem spora, że Mets ten mecz wygrają. Falcons mają jeszcze pojedynek z Rebels, no i jeżeli Falcons wygrają ten mecz, no to automatycznie wyrzucą Rebels z fazy play-off i tym samym Mets awansują nawet w przypadku porażki w Białymstoku. No naprawdę, ta ostatnia kolejka w pierwszej lidze zapowiada się bardzo ciekawie i ja już z niecierpliwością czekam na te pojedynki. W tym odcinku mam też taki dział ciekawostek, którymi sam zostałem zaskoczony, bo na grafice z tabelą Polskiej Futbol Ligi zauważyłem, że Eagles mają minus 2 punkty. Jakby nie zdziwiło mnie to jakoś specjalnie, pomyślałem po prostu, że ktoś się pomylił, takie rzeczy się zdarzają, nie pierwszy, nie ostatni raz.
No natomiast okazuje się, że to nie jest błąd i to faktycznie Eagles mają minus 2 punkty, a to dlatego, że zostali ukarani walkowerem. Nigdzie nie było o tym oficjalnej informacji, nikt o tym nie mówi, a tymczasem w meczu z Rebels Eagles dostali walkowera, przeciwko oczywiście Eagles. Powodem była gra nieuprawnionego zawodnika Daltona Jamesa, czyli tego gracza, który zdobył przyłożenie przeciwko Lowlanders. Co jeszcze ciekawsze, utrzymany został wynik z boiska, więc Rebels mają te zdobyte punkty, które tam zdobyli, zawodnicy mają przyłożenia. Nie wiem, jak to się stało. Podobno jest taki punkt w regulaminie, już nie chciało mi się tego doczytywać, bo nic to nie zmienia w układzie tabeli. Natomiast walkover, ale utrzymany wynik z boiska, odjęte punkty w tabeli. Jakby zastanawiam się, co by było, jakby Eagles wygrali ten mecz. Czy też by został utrzymany wynik z boiska, czy byłoby to 20-0 tylko? No, nie wiem. Nie wiem, może ktoś mądrzejszy wie i chętnie posłuchałbym wyjaśnień, może ktoś napisze w komentarzu. I jeszcze jest taka ogólna uwaga, to no, po tych meczach też, które wczoraj widziałem, że drużyny są fatalnie przygotowane do sezonu fizycznie i dla niektórych klubów w tej chwili 6 meczów to jest no, mission impossible, to jest zdecydowanie za dużo i niestety z roku na rok to wygląda coraz gorzej. Plaga kontuzji nie ominęła praktycznie żadnej drużyny, nie wiem tylko czy w Krakowie, tak, czy ktoś się nie ostali bez jakichś poważniejszych urazów. I nie wiem, z czym to jest związane, ale na pewno to jest coś, na co trzeba poświęcić szczególną uwagę podczas przygotowania do sezonu. Jeszcze w 2016 roku najlepsze drużyny grały po 10 spotkań. W 2015 roku ci najlepsi, którzy awansowali do finału, grali po 12 meczów. Sezon regularny to było 10 pojedynków. Jakby obecnie, grając po 6 meczów w sezonie regularnym, wróciliśmy do 2007 roku. No a teraz tych meczów jest 6, a i tak to jest ponad możliwości niektórych klubów. No i niestety nie wydaje się, żeby cokolwiek miało się poprawić pod tym względem. Perspektywy na przyszły rok też nie są zbyt ciekawe. Nie wiadomo, czy będzie druga liga 11-osobowa. Być może pomysłem będzie połączenie lig w jakieś grupy geograficzne, potem na podstawie tych rozgrywek wewnętrznych wyłonienie jakiejś grupy mistrzowskiej, tej grupy pocieszenia. Nie wiem, na tę chwilę to maluje się w bardzo ciemnych barwach. 6 meczów w sezonie to no naprawdę, cofnęliśmy się do 2007 roku i chciałbym, żeby to poszło do przodu, natomiast jak tak patrzę, no to nie widzę zbyt wielkich nadziei na to, żeby mogłoby się to jakoś zmienić. Mam nadzieję, że się mylę. Ale teraz przechodzimy do dużo ciekawszych i bardziej pozytywnych rzeczy. Zapraszam na kilka highlightów z minionej kolejki.
Po highlightach czas na power ranking. No i tutaj będą zmiany. No ten mecz w Warszawie nie mógł nie mieć wpływu na to, jak postrzegam siłę poszczególnych drużyn. No i zaczynamy, bo mamy tak, mówiłem już o tym, że powtarza się scenariusz z zeszłego roku, więc ja powtórzę swoje <laughs> power rankingi.
No i on wygląda w ten sposób. Pozmieniało się dosyć dużo, drużyny mocno pospadały, poawansowały. Na szóstym miejscu bez zmian Eagles, na piątym Rebels, choć tak naprawdę pomiędzy Rebels, Mets i Falcons bardzo trudno powiedzieć, kto z nich jest silniejszy. Myślę, że tutaj w przypadku pojedynków bezpośrednich między tymi drużynami bardzo mocno wpływ miałaby dyspozycja dnia po prostu na wynik. Dlatego to jest gdzieś tam jakoś tak orientacyjne. No, nie jestem w 100% przekonany, że Rebels są najsłabszą z tych drużyn. To się wyjaśni już niedługo. No natomiast w tej chwili widzę Rebels na piątym miejscu, chociaż ich mecz z Lowlanders pokazał, że tam są duże możliwości i duży potencjał. No niemniej bliżej w pamięci jest ten mecz Falcons z Mets. No i gdzieś on tam ma większy wpływ chyba na ten mój power ranking w tej chwili. Na czwartym miejscu Mets, trzecie miejsce Falcons, drugie Lowlanders, pierwsze miejsce Kings. Druga liga na północy. Jesteśmy jeszcze przed meczem Armii z Lakers, tym rewanżowym, więc na razie utrzymuję swój power ranking ten z poprzedniego programu, czyli na czele Lakers, dalej Armia, Wataha, no i Białe Lwy. Tu już wiemy, że sezon jest zakończony, nic się nie zmieni. Na południu bez zmian, Jaguars wczoraj wygrali, także oni są na pierwszym miejscu, dalej Wieliczka, Tytani, no i Hammers. Najlepsza akcja ofensywna tego tygodnia. Ona może nie była najbardziej widowiskowa, natomiast była świetnie zaplanowana, potem super wyegzekwowana, całkowicie zneutralizowana obrona. No i tutaj wybrałem przyłożenie Bartka Wocha w meczu oczywiście z Mets. Zobaczmy, co się dzieje po kolei. Mamy oddanie piłki. Bardzo ważne jest to, co się dzieje na linii wznowienia. Zresztą tak przy większości akcji biegowych. Mamy oddanie piłki do Bartka Wocha. Tutaj widzimy zawodnika Mets, który był blisko. Co prawda wykonał swoją pracę, bo zamknął tu z lewą stronę dla Falcons, czyli tam nie mógł pójść bieg, więc zadanie wykonane. Zmusił Bartka Wocha do pobiegnięcia w prawo, choć wydaje się, że ta akcja była właśnie tak zaplanowana, bo zobaczcie, co się dzieje na linii. Bardzo fajny tutaj był blok wykonany przez zewnętrznego liniowego. Najpierw blokował zawodnika z numerem 59, potem było przejęcie tego bloku przez następnych dwóch liniowych, a ten liniowy, który robił pierwotny blok, poszedł dalej zablokować linebackera. Potem już mamy przy tych świetnych blokach mam podwojenie też na Adamie Izydorczyku, więc no tutaj otwarta ścieżka, autostrada do pola punktowego. Wydawać by się mogło, że Darius Dosey miałby szansę zatrzymać, bo on był tutaj cofnięty. Patrzył, jak idzie ta akcja, przesuwał się w dobrym kierunku, biegł nawet na taki miał kurs, powiedzmy, że kolizyjny z Bartkiem Wochem. No natomiast w ostatnim momencie tej akcji, nie wiem, co on tam chciał zrobić, jakby tak machnął po prostu ręką, gdyby tam był tackle, jeszcze do pola punktowego były 2-3 yardy. To była druga kwarta, mnóstwo czasu do końca meczu, to już nie było obliczanie tego na stracenie przyłożenie, szybkie odzyskanie piłki, bo to było absolutnie bezsensowne. Nie wiem, dlaczego nie zrobił takla, no jest to zastanawiające, wydaje się, że no mógł spokojnie zatrzymać tą akcję. Corner całkowicie wyciągnięty, wypchnięty gdzieś tam na zewnątrz, otwarta ścieżka biegowa. Bardzo fajna akcja, podobało mi się to. No szczególnie jak pracowała tutaj linia ofensywna, jak pootwierała tą ścieżkę.
Także najlepsza akcja ofensywna, myślę, że to jest i linia ofensywna, no i Bartek Woch w roli głównej jako running back Tychy Falcons. Akcja defensywna, tutaj ponownie zdecydowałem się na zagranie z meczu Mets Falcons i zagranie w wykonaniu Sokołów. Dosyć niestandardowy, bardzo ciekawe zagranie, bardzo, bardzo ciekawy call, bo widzimy tak, przede wszystkim na linię wznowienia spójrzmy, mamy tutaj trzech defensywnych liniowych, trzech linebackerów, no i aż dwa blice, które idą z tej drugiej linii obrony, czyli z linebackerów. No i te blice przechodzą idealnie, one wchodzą tam jak w masło, widzimy, że zamknięty jest rozgrywający zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Nie ma tutaj zbyt wiele czasu na zastanawianie się, musi się ratować szybkim odrzuceniem. Linia ofensywna, no nie wiedziała za bardzo, na kim ma się skupić, było ich pięciu, a zawodników, którzy atakowali rozgrywającego, było sześciu. Widzimy, że Krzysiek Andrukonis też tutaj wszedł jeszcze w dziurę. No natomiast ci liniowi ofensywni po lewej stronie Mets no troszkę się pogubili, bo i zresztą z prawej strony ten liniowy też nie zrobił swojej pracy. Na zewnątrz zostali obiegnięci. No i była bardzo mocna presja. W zasadzie nie wiem, co rzucił też Jesse Robinson. Nie miał dużo czasu, on już widział pewnie sacka oczami wyobraźni, więc musiał szybko pozbywać się piłki, ale wyrzucił ją najgorzej, jak tylko mógł. W sam środek strefy obronnej, tutaj już czekał na nią zawodnik Falcons, który miał bardzo łatwą piłkę do złapania, także interception. Ważny moment w meczu, bo to była też jeszcze druga kwarta, 15-21 dla Falcons. No i gdyby Mets poszli dalej po punkty w tym spotkaniu, no to być może byłaby szansa na zwycięstwo w drugiej połowie. No ale tutaj naprawdę fajna akcja, ciekawy call, bardzo niestandardowy. Dwa blice, które przeszły, przebiły się przez linię. Linia defensywna, która też robiła sporo presję, co nie było takie oczywiste w tym meczu. Więc moim zdaniem to była najlepsza akcja defensywna tej kolejki, czyli Tychy Falcons. Przedostatni punkt programu to MVP. No i tutaj w zasadzie wszyscy wiemy, kto to jest. Mateusz Patalas, nie ma co przeciągać, nie ma co przedłużać. 5 przyłożeń w jednym meczu. Naprawdę niesamowity wyczyn. Bardzo łatwo ogrywał sobie defensive backów po stronie Mets. Miał tam mnóstwo miejsca, no ale co jeszcze bardziej, co ważniejsze, uwalniał się doskonale, znajdował sobie mnóstwo przestrzeni, bardzo pewne chwyty, świetnie dogrywane piłki. No 5 przyłożeń w jednym meczu nie zdarza się często, także wybór mógł być tylko i wyłącznie taki. No jakby żaden zawodnik bardziej nie wyróżnił się podczas tej kolejki niż Mateusz Patalas. Także tytuł MVP 10. kolejki rozgrywek Polskiej Futbol Ligi trafia w ręce Mateusza Patalasa, Tychy Falcons. Ostatni punkt programu to typowanie. Było rozegrane w tej kolejce 5 spotkań poprawnie, trafiłem 4. Jedyne, którego nie udało mi się poprawnie przewidzieć, no to był pojedynek Mets z Falcons. Wydawało mi się, że Mets będą mocniejsi i na swoim terenie pokonają Sokoły.
No, okazało się, że jest inaczej. No niemniej 4 z 5 meczów przewidziane prawidłowo, to całkiem dobry wynik. W całym sezonie do tej pory wytypowałem 38 meczów, z czego poprawnie 32, pomyliłem się tylko sześciokrotnie. Uważam, że to jest niezły wynik, tym bardziej, że te niektóre pojedynki były dosyć wyrównane, nie było dużej różnicy pomiędzy drużynami, także przewidzenie zwycięzcy nie było takie łatwe. Niezły wynik, no i mam nadzieję, że te ostatnie kolejki potoczą się jeszcze lepiej, także że skończę z jeszcze lepszym rekordem na koniec sezonu. Na dzisiaj to tyle, bardzo Wam dziękuję, sorry za opóźnienie i tak późną publikację podsumowania kolejki, no niemniej to było warte tego, także dzięki za oglądanie, no i zapraszam do kolejnych materiałów.